Ok, teraz film z serii przed i po. Wchodzimy do typowego kamienicznego mieszkania, chociaż w standardzie bym powiedział plus. Mamy betonowy strop, zabezpieczony od góry płytami promat przeciwpożarową, szlichtę taką cementową, aby wzmocnić fugi między cegłami, wzmocniony słup między oknami. To mamy taki standard naprawdę high-endowy. Skuty tynk, jeszcze jakieś drobiazgi trzeba było uzupełniać, dziury. Rozpoczęta procedura zabezpieczania szachtu. Ale tak naprawdę z tym będziecie się spotykać, tak? Tak naprawdę, jeżeli możecie tutaj zobaczyć brzydkie tynki, jakieś ślady zawilgocenia, no, ślady jakby zaniedbania, które pojawiły się przez lata użytkowania tego typu mieszkań w kamienicach. Ale gdybyśmy mieli od czegoś takiego zaczynać, to jest bardzo, bardzo fajny start dla Was. W tego typu mieszkaniu na przykład ja postanowiłem umieścić dwa piony wentylacyjne i kanalizacyjne, bo gdyby przyszły właściciel chciałby wykorzystać to sobie jako dwupak, no to droga wolna, może zaaranżować sobie to w dogodny dla siebie sposób. Za chwileczkę przeniesiemy się na górę do tego mieszkania w tym samym pionie, tak naprawdę o tej samej powierzchni i porównacie sobie, jak ono wygląda już w standardzie deweloperskim. Ok, jesteśmy piętro wyżej. Zobaczcie, jak faktura i kolor zmienia odbiór lokalu. Mieszkanie także z widokiem na ściany. Prawdopodobnie będzie tam malutki mural, żeby to uatrakcyjnić. A to jest ten sam lokal. No jedynie wstępnie wykończony. Tutaj na posadzce mamy anhydryt, podobnie jak w oficynach. Mam jeszcze jeden lokal w tym samym pionie, właściwie nie ma, bo już sprzedałem, już jest wynajęty, a szkoda. W kolejnych realizacjach postaram się pokazać Wam, jak wygląda w takim zupełnie standardzie wykończonym pod klucz. Hej!